Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
Right now, got a bunch of ideas, got a couple of courage, it makes them seem real. So I push play, watch it all in my head for the fortieth time, gonna do it instead. Come on.
Wybierz kolej. Łódzką Kolej Aglomeracyjną. Łódzkie łączy.
Życzę przyjemnej podróży.
Wróżby, konkursy z nagrodami i moc atrakcji. Aquapark Kutno zaprasza na wieczór andrzejkowy. Poniedziałek, trzydziestego listopada. Ruszamy od godziny siedemnastej. Andrzeje i ich osoba towarzysząca wchodzą tylko za jedną złotówkę. Gośćmi specjalnymi będą Michał Komorowski, wróżbita iluzjonista oraz Monika Sylwestrowicz, instruktorka Smoothie. Poniedziałek, trzydziestego listopada. Andrzejki w Aquaparku Kutno.
Chciałbyś nauczyć się, jak udzielać pierwszej pomocy? Chcesz czuć się bezpiecznie podczas imprezy miejskiej, a może potrzebujesz wiedzy, aby pomóc sobie i swoim bliskim? Oddaj swój głos na projekt numer dwanaście w Kutnowskim Budżecie Obywatelskim. Zagłosuj na nas. Twoje bezpieczeństwo, nasza pasja. Już jest nowy numer gazety lokalnej w numerze. Krwawy koszmar w rocznicę ślubu chciał zabić żonę i teściową. Nasza dziewczyna na austriackim wybiegu. Rozmowa z Bartoszem Wołoszynem. Gram dla Polfarmexu i to jest dla mnie najważniejsze. Do tego największa kutnowska giełda pracy, autogiełda, dodatek sportowy oraz program telewizyjny w prezencie. Gazeta lokalna, blisko Twoich spraw. Cena złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dzień dobry, Radosław Wąs. Dziś mamy czwartek, dwudziesty szósty dzień listopada, a imieniny obchodzą Piotr, Jan i Konrad. Zaczynamy wiadomości dnia. Zespół Szkół Zawodowych numer dwa imienia doktora Antoniego Troczewskiego w Kutnie od wielu lat aktywnie uczestniczy w akcjach ratowania życia ludzkiego. Kilkakrotnie społeczność szkolna poprzez swoją ofiarność zajmowała zaszczytne pierwsze miejsca w konkursie Młoda Krew ratuje życie, organizowanym przez Rejonowe Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi. dwudziestego drugiego listopada w parafii pod wezwaniem świętego Wawrzyńca w związku z obchodzonym dwudziestego piątego listopada Dniem Kolejarza odbyła się msza święta ku czci świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, która jest patronką polskich kolejarzy. Nabożeństwu przewodził ksiądz prałat Stanisław Pisarek, diecezjalny duszpasterz kolejarzy. Mszę poprzedziło złożenie kwiatów pod pomnikiem.
Za nami, drodzy Państwo, trzecie zawody pływackie o Puchar Prezesa Regionalnej Izby Gospodarczej i przewodniczącego Klubu Biznesu w Kutnie. Kutnianie pływali stylem dowolnym na dystansie pięćdziesięciu metrów. Na starcie pojawiło się w sumie pięć kobiet i dwudziestu pięciu mężczyzn. W kategorii kobiety do pięćdziesięciu lat i powyżej trzecia była Marta Gryglewska, druga Małgorzata Gilczyńska, a pierwsza Edyta Stankiewicz. Wśród mężczyzn do pięćdziesięciu lat trzecie miejsce zajął Janusz Piaszczyński, drugie Paweł Szczepanik, a pierwsze Paweł Tadej. W kategorii mężczyźni powyżej pięćdziesięciu lat trzeci na podium był Dariusz Dyszkiewicz, drugi Zygmunt Poświatowski, a pierwsze miejsce zajął prezes Regionalnej Izby Gospodarczej Wiesław Antoniak. Najlepszą zaś drużyną okazała się drużyna Lok Kutno. Doktor Adam Handzelewicz złożył rezygnację z funkcji przewodniczącego Rady Nadzorczej Kutnowskiego Szpitala Samorządowego. Dziś odbyło się z kolei posiedzenie Zgromadzenia Wspólników. Kto zatem zajął stanowisko doktora Handzelewicza? Po tym jak doktor Adam Handzelewicz postanowił złożyć rezygnację z pełnionej do tej pory funkcji przewodniczącego Rady Nadzorczej Kutnowskiego Szpitala Samorządowego, Zgromadzenie Wspólników na dzisiejszym posiedzeniu wybrało nowego przewodniczącego.
Nowym przewodniczącym Rady Nadzorczej Kutnowskiego Szpitala Samorządowego Spółki z ograniczoną Odpowiedzialnością został skarbnik powiatu doktor Piotr Łaszewski.
Jak mówi rzecznik Starostwa Powiatowego w Kutnie Jacek Saramonowicz, na posiedzeniu nie brano pod uwagę innych kandydatur.
Ma to w jakiś sposób też wzmocnić, tak można powiedzieć, nadzór właścicielski. No i ma to też za zadanie, żebyśmy mieli taką no, jakby pełną kontrolę nad tym, co się będzie działo wkrótce w Kutnowskim Szpitalu Samorządowym.
Piotr Łaszewski podkreśla, że dzięki temu, że sprawuje również funkcję skarbnika powiatu, przepływ informacji między szpitalem a powiatem zyska zdecydowanie lepszą jakość.
Z tego względu, że no mam bezpośrednią styczność tutaj z budżetem, tak, bezpośrednią styczność z zarządem powiatu, no i z drugiej strony będę miał już głębszą informację na temat funkcjonowania Szpitala Kutnowskiego.
Łaszewski spełnił kryteria ustawowe, które określały kandydata na to stanowisko.
Osoba, która może pełnić funkcję w Radzie Nadzorczej, to osoba, która zdała odpowiedni egzamin, tudzież, i tutaj ja jestem tej drugiej opcji, posiada stopień naukowy doktora nauk ekonomicznych.
Rezygnacja Handzelewicza nie oznacza, że wycofuje się całkowicie ze spraw związanych z kutnowską lecznicą.
Będzie nadal pełnił czy, czy sprawował taką społeczną funkcję doradcy starosty do właśnie spraw kutnowskiej spółki.
Doktor Adam Handzelewicz był przewodniczącym Rady Nadzorczej szpitala od grudnia dwa tysiące czternastego roku. Policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają okoliczności zdarzenia drogowego, w którym śmierć poniosła czterdziestodziewięcioletnia mieszkanka powiatu kutnowskiego. Więcej o tym w materiale filmowym.
Do wypadku doszło w środę dwudziestego piątego listopada o godzinie dwunastej czterdzieści w miejscowości Suchodębie. W wyniku zdarzenia śmierć na miejscu poniosła czterdziestodziewięcioletnia pasażerka Forda Focusa.
Z dotychczasowych ustaleń wynika, że kierujący Fordem Focusem pięćdziesięcioletni mieszkaniec powiatu kutnowskiego, jadąc drogą podporządkowaną, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu kierującemu pojazdem Iveco. W wyniku zdarzenia śmierć na miejscu poniosła czterdziestodziewięcioletnia pasażerka Focusa. Kierowca pojazdu doznał urazu obojczyka, natomiast drugi z pasażerów, pięćdziesięciosiedmioletni mieszkaniec powiatu kutnowskiego, wstrząśnienia mózgu. Kierowca Iveco, trzydziestopięcioletni mieszkaniec gminy Osiek Mały, lotniczym pogotowiem ratunkowym został odtransportowany do szpitala w Płocku. Obrażenia, jakie doznał, nie zagrażają jego życiu.
Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi, kutnowscy policjanci będą szczegółowo wyjaśniać okoliczności wypadku.
Powiatowy Urząd Pracy w Kutnie cały czas prowadzi nabór wniosków na staże czy szkolenia. Oferta skierowana jest do osób młodych. Chodzi przede wszystkim o to, by wprowadzić na rynek pracy osoby, które z różnych powodów mają ze znalezieniem pracy wiele problemów.
Osoby niepracujące i nieuczące się mogą skorzystać ze wsparcia w ramach programu Wiedza, Edukacja, Rozwój.
Projekt ten adresowany jest do osób młodych w wieku od osiemnastego do dwudziestego dziewiątego roku życia, pozostających bez pracy i zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy, jak i również osób, które nie kształcą się w trybie stacjonarnym i nie szkolą.
Grupa docelowa to osoby długotrwale bezrobotne, niepełnosprawne lub o niskich kwalifikacjach, a takich w powiecie jest około czterdzieści pięć procent. Projekt ma na celu zwiększenie przedsiębiorczości osób, co w konsekwencji ma prowadzić do stałego zatrudnienia. W ramach projektu oferowane są między innymi staże.
Przede wszystkim w największej ilości, ponad czterysta osób. Poza tym dotacje, czyli jednorazowe środki na rozpoczęcie działalności gospodarczej, prace interwencyjne, czyli możliwość podjęcia zatrudnienia w okresie sześciu miesięcy na zasadzie umowy pomiędzy Urzędem Pracy a pracodawcą, który osobę bezrobotną zatrudnia.
Największym zainteresowaniem cieszą się kursy prawa jazdy i kursy operatorów wózków widłowych. Zamiast mówić jak klasyk, że nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem, wystarczy podnieść kwalifikacje czy zrobić kurs, ale najpierw trzeba iść do pośredniaka.
Wnioski na dotacje widnieją na naszej stronie internetowej, można pobrać i składać.
Realizacja projektu potrwa do dwa tysiące dwudziestego roku. Wartość projektu to ponad trzy miliony złotych.
Kilka dni temu mogli Państwo zobaczyć na naszej antenie montaż świątecznej iluminacji na ulicy Królewskiej. Wspominaliśmy również wtedy o niespodziance. Oto i ona.
Powoli świąteczna atmosfera wkracza na ulice i sklepowe witryny. Ozdobione już zostały latarnie na ulicy Królewskiej i placu Marszałka Józefa Piłsudskiego. Kurtyny świetlne i girlandy pojawiły się na drzewach i świerkach. W tym roku w centrum miasta pojawi się również ogromna bombka świąteczna w miejskich kolorach. Dziś rozpoczął się jej montaż.
Bombka w miejskich kolorach i z logo, różanym logo o wymiarach cztery na metry na cztery i pół metra, więc myślimy, że będzie to doskonałą atrakcją, urozmaiceniem świątecznego wystroju naszego miasta.
Koszt bombki to trzydzieści dziewięć tysięcy złotych.
Park Wiosny Ludów został odrestaurowany. Czy staw, który też tam się znajduje, ma na to szansę? Wszystko w rękach mieszkańców Kutna. Przedstawiamy kolejny projekt do kutnowskiego budżetu obywatelskiego.
Park imienia Wiosny Ludów to największy park w Kutnie. Znajduje się tu także Państwowa Szkoła Muzyczna i Muzeum Bitwy nad Bzurą. Bez wątpienia jest to miejsce warte zobaczenia zarówno dla mieszkańców, jak i odwiedzających miasto. O wartości tego miejsca przekonany jest również projektodawca projektu numer czterdzieści osiem do Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego.
Pomysł jest stąd, że mieszkamy tutaj blisko, przychodzą do nas ludzie, którzy odwiedzają park i no tutaj co roku mamy takie statko kaczuszek, ludzie przychodzą, dokarmiają je, no i każdy jak podejdzie, popatrzy, no niestety, no park pięknie zrobiony, ławeczki porobione, alejki porobione, a staw no tak jak, jak wygląda, tak jak wygląda, no niestety, jest to po prostu ściek, no.
W ubiegłym roku została przeprowadzona rewitalizacja parku. Wykonano nowe nasadzenia, utwardzono alejki, obsadzono różami, umieszczono nowe ławki, a także stojaki rowerowe. Teraz park stał się miejscem wypoczynku zarówno dorosłych, jak i dzieci. Zamontowano także nowy plac zabaw dla dzieci.
Projekt zawiera wyczyszczenie tego stawu, yy, zrobienie takich yy, dwupoziomowych skarp, yy, na tych skarpach porobienie nasadzeń i zrobienie w, w dwóch miejscach czy w trzech takich schodków zejściowych do tafli wody. I jeżeli by się udało, yy, podświetlenie lustra wody.
Rewitalizacja stawu w parku imienia Wiosny Ludów to projekt numer czterdzieści osiem, zgłoszony w Kutnowskim Budżecie Obywatelskim. Koszt projektu to dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset złotych.
Głosować na ten projekt, ponieważ no, wszyscy tu przychodzą koło tego stawu, wszyscy tak chwilę postoją, popatrzą i każdy odchodzi, no bo w zasadzie nie ma na co patrzeć nawet. Nie?
Głosowanie w ramach Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego już trwa. Dla tych z Państwa, którzy nie oddali jeszcze swojego głosu, przypominamy, że głosować możemy do niedzieli dwudziestego dziewiątego listopada.
To wszystko w tym serwisie informacyjnym. Ja zapraszam jeszcze na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy przejściowe zachmurzenie w całym regionie. Temperatura minus pięć stopni w Kutnie i Łęczycy, minus cztery w Łowiczu. Ciśnienie wyniesie tysiąc siedem hektopaskali. W dzień przejściowe zachmurzenie w całym regionie. Temperatura dwa stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc siedem hektopaskali.
W nocy przejściowe zachmurzenie w całym regionie. Temperatura minus pięć stopni w Kutnie i Łęczycy, minus cztery w Łowiczu. Ciśnienie wyniesie tysiąc trzy hektopaskale.